O, na poważnie. <laughs> No dobrze, już dobrze. Zaprzyjaźniłaś się z moim koniem? Ale oczywiście, że nie. Delinger. <laughs> Jestem zazdrosna. Kto tam? To ja sam. Koń rozciął nogę na szlaku. Ojej, nie, nic mu nie jest? Będzie dobrze. Oczyszczę ranę. Nie, ja to zrobię. Raniu, mogłabyś przyprowadzić Sandy z padoku? Jasne. Ech, bardzo źle? Nie, wyjdzie z tego. Podasz mi apteczkę? Jest tam, na ścianie. Jasne. Proszę. Dzięki. To tylko blizna. Mam ją od zawsze. To niezwykły znak. Musiało boleć. No dobra. Powinno ładnie się zagoić. Ja i Nowa wyjedziemy wcześniej. Zamkniesz bramę przed odjazdem? Jasne. Dobranoc, Rania. Dobranoc. Jak się czujesz, Kon? Czekasz, aż ci odpowie? Nie wiedziałam, że Jorwegowie znają mowę koni. Rozumiemy zwierzęta na wyższym poziomie. Zgodzisz się ze mną? Tak, tak, zgadzam się, Raniu. <laughs> To powiedział Delinger. <laughs> No dobrze, więc Kol odpowie ci, że nic mu nie jest. Dobrze, spoko, Raniu. <laughs> Chyba lepiej niż spoko. Co za ulga. <laughs> Wiesz, sam prosił, żebym zamknęła bramę, ale ty jedź. Jesteś pewna? Możemy poczekać. Nie trzeba, mam terenówkę. No proszę, a kilka tygodni temu nie wiedziałaś, co to terenówka. No nie wiem, ale umiem prowadzić. Jak chcesz.
Odpuść sobie, Rania, nikogo nie przestraszysz. Już jadę. Poważnie, to już nie jest śmieszne. Rania? Hmm? Hmm? Czy ja cię znam? Jeju.